Witam serdecznie od mojego oczka. Jesień przyszła. Dziś ostatni chyba taki ładny dzień. No i widać to, co się dzieje, jak się posadzi drzewo liściaste przy oczku. Katastrofa. Trawnik to nie ma problemu, ale tej wody trzeba na bieżąco wyciągać, bo niestety jest... No te liście toną, potem już jest problem, nie? Także zaczynam od tego. Później zacznę przycinać tutaj te wszystkie roślinki już co wyschły. Znaczy, no już ususzyły się, o, może tak. Skimmera już nie włączam, bo się co właściwie pięć minut zapycha, także to tam też niewiele pomaga. No jeszcze trochę filtr pochodzi. Lampa oczywiście już nie chodzi z dwa miesiące. Filtr jeszcze trochę pochodzi. Też go będę musiał zdemontować. Tutaj te trzcinowate takie rośliny to przycinam zawsze trochę wyżej niż nad tym, nad taflą wody. No zawsze trochę tlenu dostarczałem, jak zamarznie. Rybki jeszcze aktywne, przed chwilą je karmiłem. To później na końcu tam wrzucę do tego filmiku jakieś te, jakiś kawałek, jak tam sobie jedzą. Także to jeszcze tutaj fajnie, ryby jeszcze aktywne. Jedzą, to rosną. Także no trochę pracy mnie czeka. Napiszcie w komentarzach, co wy jeszcze robicie przed zimą, czy coś, coś tam jeszcze robicie takiego, o czym nie wiem. Yy, może coś jeszcze warto by było zrobić. Tutaj jeszcze kwiaty, kurczę, próbują z lilii yy, kwitnąć. To już mi się nie uda. W przyszłym roku te doniczki polikwiduję i będą te lilie do dna tutaj, spuszczę je na dno. Tam z tamtej strony właśnie, gdzie te liście w tym roku posadziłem. Bez doniczek. Dużo ładniej rosną niż, niż te w doniczkach, dają sobie radę. No co, no skarpa jeszcze trochę do wyczyszczenia. Tutaj nie skarpa, tylko ten koskada. Też jeszcze obglonowa, trochę glonów ma. To też jeszcze musimy wyczyścić. A te wszystkie trzciny wek, zrobi się łyso. No także do boju, nie? Do boju i walczymy. Co tam, no, zima nadchodzi. Trochę się tu pouzupełnia też te kamyczki. To zawsze jak się chodzi po tym, to to się niestety obsuwa. No walczymy, no kurczę. Tam też drzewo. To jest katalpa. Gigantyczne liście, ale to jest akurat fajne, bo one spadają praktycznie w dwa trzy dni wszystkie. Jest gołe drzewo. Dwa razy pozbiera i nieraz się udaje raz. Jest, jest git. No to trochę gorzej, bo to już dobry tydzień leci. To widać zresztą, jak mi to tutaj brudzi.
Dobrze, no jeszcze Wam wrzucę troszeczkę, jak te rybki karmiłem. Pozdrawiam serdecznie, także proszę, jeżeli ktoś tam coś jeszcze na zimę warto zrobić, to, to proszę do komentowania, podpowiedzi. No i do zobaczenia.